I ruszyły! Ostatni Herkules, a tam Mondiale Kosak na czele, Carewicz na drugiej, ale tam poprawia Pustynny Szlak i lokuje się już na drugiej pozycji, galopują łeb w łeb. Już jest pierwszy Pustynny Szlak, Mondiale Kosak, Gamessa jest na trzeciej, na czwartej Carewicz, na piątej Horda, następnie Shanaiiaah, Dorit, dalej galopuje Ehara, Pazzia na ostatniej pozycji jest w tej chwili Herkules. tysiąc sto metrów do celownika, na czele nadal Pustynny Szlak. Na drugiej pozycji jest Gamessa, tysiąc metrów do celownika zostało. Na trzecim miejscu jest Mondiale Cossack. Teraz stawka się rozciągnęła. Poprawia Horda, lokuje się na czwartej pozycji tuż Carewicz, Shanaiiaah, Dorit, Ehara, dalej Horda, na ostatniej pozycji Herkules. siedemset metrów przed celownikiem, nadal na czele galopuje Pustynny Szlak. Na drugiej pozycji Gamessa, tuż Mondiale Cossack, Horda i wyjście na końcową prostą. Przy bandzie Pustynny Szlak, na razie jest pierwszy, atakuje go przy bandzie, dostała bandę Mondiale Cossack, finiszuje Gamessa i Horda, czterysta metrów do celownika, Pustynny Szlak, Mondiale Cossack, Gamessa, Carewicz, Horda, wszystko razem. Na czele w tej chwili jest Carewicz, przed Gamessą finiszuje Shanaiiaah, odpadła Mondiale Cossack, tu Pazzia przy bandzie, ale na czele po zewnętrznej bardzo dobre Shanaiiaah i Shanaiiaah jest na pierwszej pozycji. Nie, na pierwszej pozycji Pazzia jest chyba. Shanaiiaah, Gamessa, Carewicz, Pustynny Szlak i reszta.